Dobrze, dzieciaki, jestem dziś wspaniałomyślny, możecie wybrać sobie płatki na ten tydzień.
Wow, Arlo Cereal! Najsmaczniejsze płatki dla graczy na świecie. Przepraszam, Darwin, ale te płatki Arlo są moje. Masz tu Morks Masz.
2 dni później.
Proszę, mogę trochę Arlo Cereal? Pewnie, stary. Co jest nie tak z twoim Morksmuszem?
To wszystko moje.
Morksmusz to tylko żwir zmieszany z trocinami. Nie mogę tego jeść. No cóż, pech to pech, stary.
Ty podły wężu, jeśli jeszcze raz dotkniesz moich ukochanych płatków Arlo, wciągnę cię do Królestwa Cieni i zrobię z ciebie paluszki rybne.
Ba! W każdym razie, idę się przejść.
Obserwuję cię.